No to siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejną rzecz zrobiłem przy motocyklu. A spróbuję wyczyścić łańcuch. Tylko żeby to zrobić, to muszę się niestety dostać tu. Czyli to i to bym chciał zdemontować. Znaczy to chyba tak mi się wydaje, że to muszę zdemontować. A wręcz jestem przekonany, że muszę, żeby się dostać tam. Także, także odkręcimy sobie to. Chyba tym. Mam nadzieję, że, że dobrze, że to demontuję, bo... No ale w sumie dobrze, że sprawdzę, bo jakby doklejał to... Powiem wam, że chyba muszę w ogóle przejrzeć cały ten motocykl, każdą śrubkę dociągnąć, bo widzę, że tu jest wiele śrubek takich nie do końca dokręconych, bym to nazwał. Czekajcie, jakieś pudełko sobie te śrubki wezmę. O. Jak widzicie, stojak się naprawdę sprawdza. Jak ktoś chce więcej o tym stojaku zobaczyć, jak go składałem, jak pierwszy raz wstawiałem motocykl na niego, no to zapraszam do poprzedniego filmiku. Tam znajdziecie, o tu ktoś przynajmniej używał trochę kleju. Ja na razie nie będę kleił. O, pchełka idzie. Ja nie będę używał kleju dzisiaj, jak będę skręcał, bo zaraz będę odkręcał z powrotem te plastiki, bo chcę okleić się, wiecie. Co prawda nie w tym miesiącu jeszcze, ale w przyszłym już bym chciał, chciałbym to okleić. No, co jest? O. Okej. A tu jedna jest taka i dwie dłuższe. Dobra, to odłóżmy. A tu jak się dostać do tego? Hm, ciekawe. Sama pokrywka. Jakoś to na pewno się odkręca. Tylko pytanie, czy to w całości się odkręca i schodzi cały taki, czy samą tą pokrywkę można jakoś zdjąć. Przydałaby się, kurde, instrukcja obsługi. Powiem wam, jakbym miał instrukcję obsługi, byłoby dużo łatwiej. Najgorsze, że tu jakiś kabelek wchodzi. A jak tu wchodzi jakiś kabelek, to znaczy, że tam jakaś elektryka, elektronika jest.
Podejrzewam, że to tylko na te. Tylko teraz tak. Tu są pozawijane. Jak to się odwija? Aha, to jest tylko takie coś. Okej, spoko. Takie opaski zaginające się. Okej. Nie no, chciałbym to zdjąć, żeby zobaczyć, jak, w jakim stanie jest. E, nie wiem, czy łańcuch nie jest za słabo naciągnięty. Tak mi się wydaje, że chyba jest za słabo. Chciałbym zobaczyć, w jakim stanie jest tam zębatka. To będzie dyszka. Dyszka, kluczyk. Kluczyk, dyszka. Gdzie mam tu kluczyk, dyszkę? O, kluczyk, dyszka. Weźmiemy sobie przedłużkę. No mi dzisiaj wyjdzie. Ten wideoblog chyba długi, więc ja wam teraz przyspieszę, jak tutaj robię. Bo to nawet nie dyszka, tylko ósemka. Także wam przyspieszę. Widzimy się, jak to będę miał zdjęte. No dobra, mam to, można powiedzieć, zdjęte. Tu jest jakiś kabelek. Trzeba by go... Jakiś czujnik chyba jest tutaj. Nie wiem, nie wiem od czego to czujnik, ale odepniemy go. Jak mi się uda. Poczekajcie. Dobra, wychodzi. No chodźcie, ile syfu. To też później wyczyszczę. A jakby ktoś pytał, to żeby nie było. To nie jest poradnik, jak wyczyścić łańcuch. Ja nie jestem mechanik. Ja nie daję rad na ten temat. Ja wam po prostu pokazuję, jak ja to robię na swój chłopski rozum. Czy ktoś będzie się na tym sugerował i z tego skorzysta, czy nie. To już wasza sprawa. Każdy to zrobi na własną odpowiedzialność. Bo zaraz będziecie mi pisali, że tego się tak nie robi, coś tam nie ten. Może, słuchajcie. Ja robię po swojemu. Ja robię po swojemu. Nie wiem, czy robię to dobrze, czy źle. Robię tak, jak na chłopski rozum. Wszystko mi mówi. Ale wiem jedno, że skądś gdzieś tu widzę olej. Nie wiem jak wy, ale ja tu widzę olej. Widzicie?
Teraz pytanie, czy tak ma być? Ale jakoś tragicznie to nie wygląda. Z A W X pięć dwa pięć. Na łańcuchu napisane jest. Słuchajcie, no nie ma tragedii tutaj jakiegoś syfu totalnego. Dobra, spróbujemy najpierw wyczyścić te pier... Jakiś, tylko muszę wziąć tę szmatkę. Wyczyścić te wszystkie śmieci tam. Chain clean. Tym spróbujemy. Kupiłem jakiś taki zestaw do czyszczenia łańcucha i smarowania. To jest zestaw z Motula M C Care. Nawet nie czytałem, co tu jest napisane. Najpierw zbierzemy na grubo to, co jest tutaj. Zobaczcie, jaki syf. Muszę kupić sobie takie ręczniki, są papierowe. O, to będzie lepiej. Normalnie kleiste. Jakiś dobry smar używał. Patrzę jeszcze, co to jest. To takie trochę wyciągnięte jakieś. Kabelek tutaj jest. Ale nie ruszam tego kabelka. Pytanie, jak ja mam to doczyścić. Gdybym chciał, to nie powiem doczyścić. Ale chyba zrobimy to w inny sposób. Tak zrobimy. Żeby mi tam gdzieś nie poleciało, gdzie nie powinno. Czyli na przykład na układ wydechowy. Idę po drugą szmatkę. Idę po drugą szmatkę i sobie to spsikam, nie? O kurde, dobre. Idę po drugą szmatkę. Mam jakąś taką brudniejszą, czy nie mam jakiejś takiej brudniejszej? Nie mam. To trzeba zrobić z tej brudniejszą szmatkę. Z tej zrobimy brudniejszą. Do czyszczenia. O kurde, dobre to jest. Zobaczcie. Czyści pięknie.
I nawet nie śmierdzi tak mocno. Bo to pamiętacie, jak filtr żeśmy wyciągali, czyścili, to capiło, <laughs> jak nie wiem. Nie wiem, czy to przez filtr, czy, czy jakaś reakcja zaczęła zachodzić, czy coś, ale smród był jak nie wiem. A, a to nie. To, to śmierdzi jak... Czasami są takie preparaty do e, zwalczania insektów, jakichś much czy czegoś, nie? To mniej więcej tak, tak śmierdzi. To, no tak mi się skojarzyło, no, czy to takie, czy to taki zapach, czy nie zapach, to już sami musielibyście se... E, myślałem, że tu będzie gorzej, powiem wam szczerze. Ale nie ma tragedii. Na tym jest trochę tragedii, no bo to jednak dostaję łańcuch, ale to zaraz wszystko pięknie wyczyszczę. Tu chcę tylko jeszcze muszę tam rozłożyć pod spodem tą szmatkę. Napcham jeszcze parę szmatek, żeby mi tam nie wleciało i spsikam tam z tyłu. Nie wiem, czy ja to dobrze robię, że tak psikam. Ale wydaje mi się, że dobrze. Dobra, niech sobie to tam zleci, odparuje. Zobaczcie nawet, bo tu jest zmieniony układ wydechowy z dwóch podwójnych rur na jedną pojedynczą. Nawet zrobiona jest taka pod, podnóżek. Fajnie. No dobra. Teraz przydało się. O, cały syf zleciał w tą, zobaczcie. Widzicie? Cały syf zleciał na to. Teraz mi się przydało jakoś to wyczyścić tam. Tu kupa kamienia jest z tego co widzę. Kurde, nie mam sprężarki. Tak bym tam przedmuchał. Ale nie mam. A znowu paluchy mam trochę za grube na wszystko.
No idealnie tego nie wyczyszczę. No. Musiałbym zdemontować tą tą. Kiedyś jak będzie wymieniany napęd, to wtedy no prawdopodobnie też sam będę to <laughs> robił. Ja w ogóle przy tym motocyklu podejrzewam, że dużo rzeczy będę robił sam. Może ewentualnie tak jak silnik to nie, ale bo na tym się za bardzo nie znam. Ale takie mechaniczne, proste sprawy jak, nie wiem, wymiana napędu, naciąg łańcucha. To takie rzeczy sam będę robił. Łańcuch też postaram się naciągnąć, może nawet po smarowaniu. Spróbuję naciągnąć łańcuch. Olej na pewno chcę wymienić. No tutaj jest czujnik, że nóżka nie złożona. A jeszcze tutaj psikniemy. Uwaga. No i dobra, trochę przeczyszczone. No chodzi mi, żeby te kamyki stąd wybrać, bo jak będzie świeży olej się dostawał, żeby to gdzieś na łańcuch nie szło. Po co to ma iść na łańcuch, nie? No dobra. To ładnie doczyściło. W miarę, w miarę jest czysto. Dobra, musiałem sobie kartonik taki załatwić. Eee, aha, jeszcze jedną rzecz. Dostałem gratis coś takiego. Zobaczymy, spróbujemy to wykorzystać. To mogę złożyć teraz. Najpierw spróbuję to. Niech to rozpuści, nie? Ten syf. Doleciałem już do tego mokrego? Bo doleciałem. No i co? I bierzemy, czyścimy, tak? I tak, nie? Kawałek po kawałku. Kurde, jest różnica, co? Oj, tej puszki pójdzie do czyszczenia.
A few moments later.
No dobra, słuchajcie, łańcuch niby wyczyszczony. Poszła cała puszka tego. Calusieńka puszka mi tego poszła. Także kurde, nie wiem, czy się na naftę bym nie przerzucił. Bo to jednak drogi interes. Co prawda doczyściło ładnie. Tu muszę teraz wszystko, kurde, powycierać, bo ładnie dosyć go doczyściło. Nie mogę powiedzieć, że nie. Ale to będzie wypalać później. Tym bardziej, że go będę odpalał, bo będę musiał e, będę musiał zagrzać go, żeby olej spuścić. A chcę tutaj trochę przetrzeć teraz tego syfu, póki to jeszcze mokre. Bo wiecie, jak zaschnie, znaczy odparuje ten preparat. A to trzeba by wyjąć teraz już. Dobra, słuchajcie, jakoś to doczyściłem, co prawda szmatkami, bo to się skończy od tego, żeby to porządnie wyczyścić, to bym ze trzy takie albo cztery puszki potrzebował. No niestety tyle nie mam. Skończyło się. Także działa dobrze, ale strasznie mało wydajne. I moim zdaniem nie opłaca się. Nie pamiętam, ile za to dałem, tu wam wklejam, ile ja za to dałem. I no działa fajnie, nie powiem, nie? Bo naprawdę rozpuszcza i, i widać, że to działa, ale to tym co trzeba by przepłukiwać, zanim tu się z tych rolek wyciągnie ten cały syf. To bez sensu, nie? A ten łańcuch mój, tym bardziej, że no był trochę zapuszczony, naprawdę. Ktoś nie dbał po prostu o ten łańcuch. Czy ten poprzedni właściciel, no co tu dużo gadać. Chłop kupił motocykl i wątpię, żeby w nim coś, e, coś tam więcej robił poza jeżdżeniem. Na szczęście poprzednik, który przed nim miał ten... O kurde, ale mocna szmatka. Poprzednik, który miał przed nim ten motocykl, no to widać, że dbał, bo z tego co wiem, poprzednik, ten od którego ja kupiłem motocykl, no to, to nic w nim nie robił. To nie robił w nim nic. Eee, no ja mam zamiar dbać o motocykl, bo jest o co, jest fajny stan, także muszę kupić naftę, nie znalazłem nafty. Jak kupię naftę, to porządnie wyczyszczę ten, ten łańcuch, chociaż wydaje mi się, że on i tak się już powoli kwalifikuje do wymiany, bo jest nierówno naciągnięty. Gdzieś tam w jednym miejscu tak Tak był bardziej, e, mniej dochodził tu do góry mi, więc podejrzewam, że, że na przyszły sezon przydałoby się już go wymienić. W ten na pewno nie. A jak go będę wymieniał, to prawdopodobnie i pójdzie zębatka i łańcuch i ta zębatka, no bo to w komplecie, więc trzeba się przygotować będzie na trochę większy wydatek. No ale to jest taka rzecz, która nie musi być już, może być, może być kiedyś tam zrobiona, nie? No wydaje mi się, że doczyściłem w końcu go w miarę tak, że wystarczy. Teraz by trzeba było go spsikać olejem. Nie, idzie, dobra. Olej mamy taki, taki mamy olej. Ja się zastanawiam, jak go spsikać, bo jego trzeba z każdej strony spsikać. Może najpierw, najpierw tu będziemy psikać. Najlepiej to by było znaleźć teraz tą e, spinkę, żeby wiedzieć, od którego miejsca zacząłem. Gdzieś była spinka, ale nie widzę. Sorry, że jeżeli się trzęsie kamera, ale to jest taki olej, który on niby jest jakiś kleisty, coś takiego. I no nie ma spinki. Jego trzeba wymieszać porządnie. Także test GoPro, czy stabilizacja ekranu jest trochę dobra. No może ja nie będę się tak bawił. No po takim czyszczeniu raczej trzeba porządnie psikać tym. Dobra. Teraz by się przydało jakoś od góry. Od góry go spsikać. Tylko tutaj. Hm. Nie mam jak, kurde. Żeby na tarczę mi nie poleciało, nie? Jeszcze?
O, tu już jest. Dobra, i teraz trzeba by go od drugiej strony wypsikać. A zobaczcie, jaki kurde. Nie wiem, czy widzicie. Śmieszny ten, ten smar do łańcucha. Dobra. Teraz jak ja mam to zrobić od drugiej strony? Gdzieś to muszę... Nie widzę. Kurde. Dobra. No trochę szybciej poszliśmy, ale myślę, że i tak jest nasmarowany dużo lepiej niż był. Dużo, dużo lepiej niż był. No, zastanawiam się, czy go przecierać tak. No powpływało w sumie tam. Co tu piszą na tym? Aha, pozostawić do wyschnięcia. No dobra, czyli nie czyścimy. Piszę pozostawić do wyschnięcia. A czy go dobrze nasmarowałem? Powiem wam, że ma taki, taki naprawdę lekki. Ten smar fajny. Że będzie dobry, tylko ja bym go chciał wyczyścić, żeby tego białego nie było polotu tu. No dobra, słuchajcie, zostawię to na chwilę. Zobaczymy, ale się klei do tego wszystko. Patrzcie. Takie nawet piórka. Dlatego ja bym go kurde wyczyścił. Stawię na razie to, zobaczymy za chwilę. A spróbuję znaleźć w necie gdzieś informację, czy należy go jakoś przeczyścić jeszcze, czy zostawiamy do wyschnięcia. Dobra, słuchajcie, nic nie znalazłem w necie. Ja to tak zostawię. Na moje oko on tak ma zostać. On jak wyschnie, pewnie zmieni ten swój kolor. Także na szybkiego składam. Podoczyszczam jeszcze tutaj, tam gdzie mogłem popsikać. I co? I łańcuch przysmarowany, nie? Myślę, że on się po prostu jak temperatury może dostanie, albo nie wiem.
No widzicie, takie, takie mleczko się z niego robi. Kleiste mleczko. To, to sobie zaraz wyczyszczę. A, widzicie, tego nie wyczyściłem. Dobra, idę jeszcze to wyczyszczę. No słuchajcie, znowu mi się nie nagrało. Nie wiem, chyba coś mi się soft w kamerze zepsuł, bo włącza nagrywanie tak jakby i nagle staje i potem plik uszkodzony jest. Także nie widzieliście, jak poskręcałem. No tutaj to wyczyściłem do czyściutkiego w środku, poprzykręcałem wszystko, no i co tu dużo więcej gadać. Tam akurat znowu na tyle szczęścia, że nie było co e, za bardzo wam opowiadać, czy, czy za dużo nie straciliście. E, Co do tego smarowania łańcucha, powiem wam, że takie białe zostało i no i nie do końca jestem przekonany, czy to tak powinno być, bo tu do tego teraz się będzie mnóstwo kleić w tego, no ale z drugiej strony trzeba by było chyba tylko, tylko tutaj smarować od wewnętrznej strony i, i no i tyle. I tak zrobię następnym razem. Muszę kupić czyścik do łańcucha, wezmę go jeszcze raz, wyczyszczę porządnie, no i przesmaruję. Na razie niech tak zostanie. Nic mu nie będzie, ale na przyszłość mam nauczkę, że od boków raczej nie będę psikał. Chociaż też to powinno mieć smarowanie w tych miejscach, przecież chyba to pracuje? Nie, pracuje tylko na środku. No nie wiem, w każdym razie będę starał się tak psikać, żeby od boków tego smaru nie było. Widać, że fajny jest smar, bo naprawdę, zobaczcie. Nie wiem, czy to widać będzie. Widzicie? On aż się ciągnie jak klej normalnie. Także podejrzewam, że on tak szybko nie spłynie i to jest, e, to jest taki naprawdę dobry smar. A tak to co? No, tyle. Zapraszam do następnych filmów, do poprzednich filmów. Łapka w górę i trzymajcie się. Cześć.